Ale czemu ty do szyb psikasz na płytę?
Powiedziałaś, to jest do szyb. Ja zawsze tym od szyb myję płytę. Nie. Człowiek chce pomóc raz w życiu, a tutaj normalnie pies pija. Ja zaraz zobaczę, czy ja tam wejdę.
Myszo, co ty robisz? O, nie dałam rady trzasnąć.
Jeszcze raz. Jak ona trzaśnie peniem, no to od razu wchodzisz. Myszko, janachowska.pl.
Znaczy oba te buty, ten też, pomimo odkrytej pięty kojarzy mi się z jesienią. Oba bym zostawiła na następny sezon. W ogóle nie wchodziłabym w to.
Ja jestem za tym, żeby ten klocek odsunąć od kolekcji, ale zostawić ten z otwartą piętą.
No ale sandał to też trochę co innego. One są super, troszkę tu musi być, ale w ogóle bardzo to lubię. Tylko że nie na wiosnę, lato. Nie, ta czekolada jest za ciemna.
Jeszcze jaśniejsze.
Tak.
Teraz może pani założyć całą parę.
Oh yeah. Słuchajcie, zastaliście nas w bardzo ważnym momencie, bo właśnie pracujemy nad kolekcją butów. Jak te buty się nazywają, panie Rafale?
Janachowska.
<laughs> Wiem, że ta nazwa was totalnie zaskoczyła. <laughs>
Prawda? Wszyscy jesteśmy, nie dowierzamy.
I w tej chwili pracujemy nad kolekcją wiosna-lato, czyli cieszę się, że dziś świeci słońce, mamy taki chociaż delikatny, słoneczny vibe, bo wybieramy buty no właśnie na lato, jak sama nazwa wskazuje, więc to jest trudne podejmowanie decyzji na temat tego, co dopiero będzie w takiej perspektywie czasu.
Dokładnie.
No ale oczywiście cała produkcja, wszystko wymaga takiego wyprzedzenia. I ja tu jestem już od rana, mierzę, to są właśnie nasze już, o Jezu, było tego dużo więcej, ale tutaj jest już taka gruba selekcja.
Gruba selekcja, tak.
No i po tej selekcji mierzymy takie modele, które najbardziej naszym zdaniem rokują. Jak rozmawialiśmy sobie w ogóle o zrobieniu tych butów, to stwierdziliśmy, że Izabela Janachowska, która kiedyś zawodowo tańczyła, a teraz jest w party i w ślubach, zrobi buty najlepsze, bo to będą buty i do tańca, i do różańca. Czyli i wygodne, i piękne, i na imprezę, i na co dzień. Ja właściwie w obcasach spędziłam całe swoje życie, więc no mam wrażenie, że jestem w stanie je dobrze ocenić i ustalić, co dziewczyny mogą kochać, a co niekoniecznie. Przyszło jedzonko?
To prawda.
Tak.
Kochanie, jestem taka głodna.
Już
Daj gryza.
Na górze wszystko jest. Jemy w konferencyjnym, czy... Bo góry jest, wszyscy jedzą teraz. Znieść to konferencyjnego?
Widzicie, jem mu z ręki.
Jezu, jaka pazerna.
<laughs> Ten ciemniejszy.
Jemy na... Gdzie? Nie jemy. Dobra.
On jest jaśniejszy od tego, który mamy obecnie. Ten by był dobry.
Nie, bardziej brązowy. Nie ma tutaj takiej pięknej, nasyconej czekolady. Ta, która my mamy, jest piękna, ale ona jest bardzo ciemna.
Ona powinna być stopień jaśniejsza, no.
Jezu, a ta zieleń jaka... To zieleń czy to czarny? Bo jest już... One też takie by były piękne.
Piękne by były.
No dobra, ale na razie rozmawiamy o butach na za pół roku, a nie na za rok.
Dobra. No, za rok, dokładnie tak.
<laughs> No i dlaczego te są mniej wygodne od tych?
Dobra. Dlatego mierzę pani jeden i drugi dla porównania.
To ten nie. Nie, no zdecydowanie to, co się dzieje w środku w tym bucie, to musi być tak jak w beżowym.
Okej.
Jest zgrabniejszy, lepiej się trzyma na stopie, jest bardziej miękki pod spodem, ma milutkie te takie poduszeczki.
Mhm.
Zdecydowanie. Nie wiem, jak one są inaczej, ale
Mhm. Dobra, i moją rekomendacją zrobienie jest ich w zamszu.
obu kolorów zamszu?
W dwóch kolorach, czyli zrobimy go w czarnym zamszu i w beżu, tym beżu zamszowym, który mamy na tym modelu.
To jest trochę tak z tymi beżowymi, z odkrytymi palcami zamszowymi, że jak tu będzie ten zamsz, to od razu on się brudzi, zostają ślady na tych butach i one wtedy od razu już brzydko wyglądają. Wie Pan, co mam na myśli?
No pod względem praktyczności, pod względem praktyki tak.
Pod palcami. No, no,
Praktyczności zdecydowanie skóra licowa zawsze będzie lepsza.
no, no właśnie. No dobra, wszystkie buty dziś od rana już pomierzyłam, ale to oczywiście nie koniec.
37.
Teraz mój mąż wymyślił, że on chce sobie nagrać rolkę.
Ja zaraz zobaczę, czy ja tam wejdę.
Myszo, co ty robisz?
Dwa samochody musimy ograć. Znaczy ja muszę.
Myszuś, i ty po prostu biegasz po drabinach?
Posłuchaj, ktoś musi, myszko.
W to nie wierzę.
Ja też nie wierzę.
I co? I teraz to
Więc stajesz tu, zakładaj to na buźkę. Za każdym razem jak trzaśniesz, to patrzysz się w kamerę i mówisz co?
Mhm, to wie. A czy ta rolka się zaczyna, jak ja już mam opaskę ubraną? Czy ja po prostu stoję?
Staję tu.
Ja bym poprosiła, żebym chciała tak bokiem...
Stoisz sobie tu.
Co? Bokiem chciałabym stać w taki sposób, żeby moja sylwetka ładnie się prezentowała.
Dobrze, ja stoję, wychodzę stąd.
Tutaj sobie, tutaj już cię nie widzę, więc wystarczy tutaj.
Tak.
Ona jak trzaśnie drzwiami i powie do kamery nie wiem, to wtedy ty wchodzisz i mówisz myszko, dajesz jej
Jezu, czekaj, czekaj.
Ty mówisz tak, tym razem nie wiem.
buziaka.
Nie, ja mówię, nie wiem.
Dobrze, ona tak powie. Nie wiem, a ty podchodzisz, myszko,
A ty mówisz, Myszka, to przecież janachowska.pl! Powinnaś znać. I buziak.
Dobrze.
i buziak, janachowska.pl.
Dobrze.
Dobrze. Uwaga, pamiętaj, jak trzaśniesz drzwiami, to patrzysz się w kamerę i mówisz nie wiem.
Patrzę w kamerę, oczywiście.
Tak.
Dobra, 3.
4.
O, nie dałam rady czas.
Jeszcze raz. Jak ona trzaśnie powie nie wiem, no to od razu wchodzisz, myszko, janachowska.pl.
Ale ona powie nie wiem.
Powie nie wiem.
Tak.
No to akurat potrzebujesz ten czas, żeby iść. 3.
3. Czekaj.
Dobrze wygląda figura?
Tak.
Nie wiem.
Myszko, janachowska.pl.
<laughs> Powinnam znać.
Powinnaś.
<laughs> Ale cieszę się w takim towarzystwie.
Wie.
Mamy to, proszę Państwa.
Dobra, odjeżdżamy, odjeżdżamy, odjeżdżamy.
Odjeżdżamy, nie podchodzimy pod kamerę, żeby nie ruszyć, proszę Państwa. Tutaj zatrzymuję.
Banda, tym wjadę, tamtym.
Bentley. Traktor. <laughs> A nie ma kabrioleta tego Royce'a? Rolls Royce.
Ale mówisz Ferrari Purosangue, czy jak to masz mówić?
Nie, Ferrari.
Ferrari.
Zamykasz, patrzysz w kamerę i mówisz to, poczekaj.
<clears throat> Gotowość? Ferrari. Good? Potrzebujesz dubelka?
No obojętne, który następny.
Także przed chwilą dosłownie tatuś się wykazał, jaką jest duszą artystyczną, jak pięknie nagrywa rolki. Oczywiście mnie w to wmanewrowując. A teraz zobaczymy, jak artystycznie wykaże się mój synek, który właśnie zaczyna swoją kolejną lekcję fortepianu.
Zobacz, co mam.
Ja chcę miau, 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 miau.
Mam dla... Bo my zakomponowaliśmy jeden utworek miał, miał, a dzisiaj skomponujemy o okto.
Nie, ale nie, dzisiaj po miau, miau.
Okej, będziemy grać też tamten?
Ja ci powiem miau, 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 miau.
Okej. No to ja będę...
Teraz przyszedł czas, żebym ja nagrała dla siebie jakąś rolkę. Już mąż samochodową ma. Nie wiem, mnie ta rolka nie śmieszy. Zobaczymy, czy Was będzie śmieszyć. Ale teraz jest czas, żebym ja nagrała swoją rolkę. I <laughs> ja mam śmieszną. <laughs> Prawda, że mam śmieszną?
Bardzo. I taką życiową. Taką wspaniałą, cudowną.
Tak. Tak. Czekaj, ale na razie możemy przesunąć odkurzacz? Tak.
Poczekaj, bo trzeba najpierw.
Takie coś do tego, nie?
Tak. Taką łopatkę.
O!
Jest!
Taką czy taką?
No może być taka.
Dobrze, proszę bardzo. Dziecko sobie gra, rozwija się, a my w tym czasie też się rozwijamy.
Gotujemy.
Ja taka, jakbym zjadła coś słodkiego, nawet zakupiłam takie coś słodkiego to.
Nie no, Izabela, przed chwilą byłaś najedzona.
No ale to było przed chwilą, tak jak słusznie założyłaś. Ale podzielę się z wami, nie to, że nie, patrz.
No, yeah, thank you.
Yeah! Pączek z pistacją, z maliną, z różą, serniczek baskijski. Właśnie wzięłam taką drożdżówkę, bo ja kocham śliwki, ze śliwką i kremikiem takim waniliowym.
Takie ładne, foremne to jajeczko. Dwa.
A poza tym ja jutro idę na usuwanie ósemek, to oznacza, że przez najbliższy tydzień nic nie zjem, więc muszę <laughs> dzisiaj się najeść na tydzień do przodu.
Dobrze, kochana, smaży ci się.
Chcesz, przykryję to patelnią. Nie. Tym drugim pokrywką. <laughs>
Dawaj. Ty, bo ja to na dziewiątce, żeby się nie...
Jezu, to za grubo jedziesz.
No już śmierdzi, nie?
Nie wiem, a możemy włączyć taki dmuchacz.
Oka, bo to się...
<laughs> Dobra, i tu mamy aparat, więc to będzie nasz kadr, także musimy wyjechać z tym telefonem na moment.
Tak, proszę.
Poczekaj, a czy w tym nagraniu było moment smażenia?
Nie.
Był, nie?
Nie.
Ty, a może to już działa?
Wyciągania.
To jest włączone?
Nie, a weź to włącz.
A jak?
Nie wiem, gdzieś tu taki czerwony przycisk był.
Jest.
Rec. Działa.
Red! Czerwony!
Tak.
<laughs> Moim zdaniem musimy podnieść obroty.
Używać. Podnieść obroty.
Ale bo ono, nie będziemy go jeść, więc ono... Chodzi o to, że widzisz, żółtko jest miękkie nadal. Robisz jakby jajko idealne, a do rolki nie potrzebujemy idealnego, tylko bardziej ścięte.
Nie, musi być...
To co robimy?
Nie wiem, kurde.
Chcesz dołożyć tłuszczu?
Nie.
No żeby nie przywarło, może chcesz dołożyć tłuszczu. Do piekarnika!
No przecież tu jest wyższa temperatura niż teraz w piekarniku. Poczekaj.
Ale piekarnik ci walnie z góry, a to ci cały czas od dołu robi. Tak, wiem, ty jesteś królową kuchni, ja jestem nikim. Co, myszo?
A powiesz mi, czy kotek miał się już wyprał?
No nie wiem, daliśmy dzisiaj go do prania. Może już się wyprał, synku.
Bo my tutaj mamy kompozycję dla kotka Miau Miau.
Dla kotka.
Chciałbyś dla niego zagrać, tak?
No to wiesz co?
Chris sam skomponował.
Sam piosenkę napisałeś dla... A mógłbyś mi ją zagrać, a nie kotkowi?
Wow!
Mój kochany, pięknie!
To jest Titanic!
Titanica zagrałeś, co?
Rozpoznaję melodię z Titanica. Chyba twoja ulubiona, tak?
Co? Mam zobaczyć, gdzie jest kot?
No.
Mam zobaczyć, gdzie jest twój kot? Dobra, to siadaj i trenuj jeszcze piosenkę dla kota i zobaczę, gdzie jest kot.
Miau, miau, miau.
Pięknie, myszo moja, pięknie. Boże, jak ty grasz. Gdyby to Celine Dion usłyszała, od razu chciałaby śpiewać. Dobra. I tak oto powstaje moja rolka.
Bliżej, o, dobrze, dobra.
<laughs>
Dobrze. I teraz bierzesz, naciskasz.
Czekaj.
Tam, gdzie ci pokazałam.
O, a co to? Jajko?
No właśnie, było to jajko, no myszuniu, było.
Zepsułeś to jajko?
Odkurzacz był głodny, je zjadł po prostu, wiesz?
Myję, wiesz?
Odkurzyłyśmy jajko, takie strasznie zakurzone było. Oh, aż mi wpadł.
Zapach pierogów?
Tak, troszeczkę, no.
To daj mi tego coś, to jestem graj.
Poczekaj, muszę tu, kochanie. Idź ty graj, co ty tu robisz? Ale narobiłam bałaganu. Wydaje mi się, że rolka już jest nagrana, a właściwie <laughs> kocham ten odkurzaczek, on mi pomógł. Ten odkurzacz ma w ogóle 5 mega super funkcji. Zaraz Wam pokażę tą oprócz wciągania jajka <laughs> moją zdecydowanie ulubioną, bo on daje radę.
I mamy, bo fantazja, fantazja, bo fantazja jest od tego.
Ja twoje robię.
I powtórzmy ze słowami. Bo fantazja, fantazja, bo fantazja jest od tego.
Bo fantazja, fantazja,
I mamy ze słowami, bo
fantazja, fantazja, bo fantazja jest od tego.
Aby co? Aby bawić się, aby bawić się, aby bawić się na całego.
Dobra, teraz kot słucha, jak ty śpiewasz. I w ogóle nie ma dyskusji, jak po prostu jak ty ładnie mu nie zaśpiewasz, to on się obrazi, pójdzie spać.
Mamy.
Bardzo proszę. 3, 2, 1, go. Uwaga, pokazuję Wam moją ulubioną funkcję tego odkurzacza. To jest funkcja, bo wiecie, że ja jestem zawsze w niedoczasie i uważam, że jak tylko można, trzeba o ten czas dbać na maksa. Więc jak można zrobić dwie rzeczy jednocześnie, to ja w ogóle to rozwiązanie kocham. I moja ulubiona funkcja to jest jednoczesne odkurzanie z myciem podłogi. Więc lecimy na mokro i ściągamy to mokro na sucho. Cyk, cyk. Jednocześnie podłoga jest myta, odkurzana, więc mega super rozwiązanie. A co jest najważniejsze, że zostaje na koniec właśnie sucha. Proszę bardzo.
Także jeśli chodzi o moją ulubioną opcję, to działa. To też działa, jak coś się wyleje, soczek, ketchup, cokolwiek. Tu jest pojemnik, w który wlewacie wodę i to jest wasz filtr. Z tyłu wlewacie wodę razem z detergentem i to jest pojemnik do pompy. I właściwie w bardzo szybki sposób możecie sobie podłogę umyć i odkurzyć. To jest moja ulubiona opcja, ale oprócz tej mojej ulubionej, ten odkurzacz ma jeszcze 4 inne bardzo fajne. Po pierwsze macie odkurzanie bezworkowe, odkurzanie na sucho bez worka, czyli zamieniacie ten pojemnik z wodą na zwykły pojemnik i po prostu tam wpadają wszystkie nieczystości. Kolejne dwie mega super opcje to jest pranie dywanów i pranie tapicerek. I ostatnia opcja to odkurzanie z filtrem wodnym. A ponieważ ten odkurzacz marki Thomas, dokładnie ten model nazywa się Drybox Amphibia, kupiłam dla mojej koleżanki, która właśnie wprowadza się do nowego mieszkanka i wiem, że będzie z tego prezentu zachwycona, więc mam jeden świeżutki w kartonie, który będzie darowany. O, a propos pożytku, to idę posprzątać w kuchni tam, co nabrudziłam, jak robiłam swoją rolkę. A co ty pobrudziłeś, jak robiłeś swoją rolkę z autami?
Co pobrudziłem?
No?
Spodnie.
<laughs> Tym tematem będziesz musiał sam się zająć. Ja w to nie wchodzę, ja posprzątam w kuchni.
Kochanie, jak cudownie ugotowałaś. Jaka to jest zupka?
To nie jest, kochanie, zupka. Ugotowałam Ci dzisiaj danie kuchni indyjskiej, tak jak lubisz, z krewetkami.
Główne.
Kropka.
Kropka.
Ale nie będziesz teraz chyba tutaj grzał?
A gdzie mam grzać?
No ja chciałam to myć teraz, bo ja tu rozsmażyłam jajka. Dobrze, to sobie zagrzej i wtedy ja umyję. Albo najlepiej ty umyj.
Nie.
Masz tu super nowe preparaty polskiej firmy, bardzo dobre.
Posłuchaj, to ja sobie to odgrzeję na parze.
<laughs> Ale gdybyś posprzątał tym fresso, to byś nie robił takich jazd, bo to jest bardzo proste.
Nie, nie. Posłuchaj, nie, ja sobie to odgrzeję na parze. Posłuchaj, ja mam swój ja nie jestem taki, żeby sobie tam bruździć.
Biorę sobie płyn, kuchnia, psik, psik.
Tylko po co ja to wlałem teraz do...
W ogóle bezproblemowo, rozumiecie? Bezproblemowo. Zostawiam sobie to na 30 sekund, no jak jest gorzej, zabrudzona powierzchnia, to minutkę dosłownie i dopiero wtedy pyk, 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 zbieram i do widzenia. Przepięknie pachną te rzeczy. Dla mnie zawsze w sprzątaniu najbardziej drażniące są zapachy. Ten do kuchni, no szkoda, że nie czujecie, jest na maksa super ten zapach. Balsam do naczyń też jest wspaniały, super radzi sobie z tłuszczem, naprawdę bardzo dobrze, szybko, wydajnie myje naczynia. Jeżeli chodzi o szyby, ile mamy luster i szyb w domu?
Myszko, tego nawet najmądrzejsi ludzie nie są w stanie zliczyć, bo mamy tak dużo, że to w ogóle jest za dużo, ja uważam.
Dokładnie. Dlatego mam też w tym dużą ilość płynu, duży zapas.
A ty, czekaj, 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 bo szyby to przeważnie ja myję. Pokaż to.
Płyn do szyb.
Ty mnie myłeś?
Nie wiem, nie znam.
Kochany, to musisz zacząć. Nasza pani już myła.
Myszko, bo to wiesz, ja nienawidzę brudnych szyb, ty wiesz o tym.
To, co jest najważniejsze, to to, że nie ma mazai po tym. Czyli cyk, płyn, papier, bez żadnych dziwnych szmatek najlepiej.
Ty. Przepraszam, stop.
No.
Opróżnij lewy zbiornik, a ja wziąłem, opróżniłem i nalałem wodę.
No.
<laughs> Jestem hisior, co?
Mhm. Chcesz przetestować ten płyn?
Tak.
Ale czemu ty do szyb psikasz na płytę?
Powiedziałaś, to jest do szyb. Ja zawsze tym od szyb myję płytę. Nie. Człowiek chce pomóc raz w życiu, a tutaj normalnie coś je.
Nie wierzę w to, ty jesteś niemożliwy.
Ty, ale to wychodzi co? Poczekaj, smugi są.
Nie ma smug.
Zaraz tam. Na pewno to nie jest takie jak... Ty, to całkiem jest okej.
Ale ty naprawdę myjesz płytę płynem do...
Tak. Przysięgam ci, ja zawsze myję płytę tym do szyb, bo wtedy nie ma smug i idealnie myję.
O kurde, bardzo dobrze wymyło.
Nie, no nie gadaj. Poczekaj, a tu?
Bo to jest porysowana nasza płyta już niestety.
Poczekaj, to można przepolerować. Patrz. Patrz, myszko.
No, leć w polerkę, leć, pokaż, pokaż jak pucujesz, no, pokaż, pokaż.
Poczekaj.
No czekam, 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 pokaż efekt. Prezes. Je, ale wypucował.
Poczekaj, czekaj. Tak nie głupio pachnie. Ale są, popatrz.
No.
Normalnie tu są zarysowania.
No i idealnie je widać dzięki temu płynowi.
Tu to może źle, że jest widać.
<laughs>
To za dobry płyn.
Wyszły zarysowania.
Wyszły zarysowania. Ale jak zgasisz światło, to <laughs> nie będzie widać.
Czyli... <laughs> Poczekaj, jak zgasisz światło, to będzie tu naprawdę czysto.
Tak.
Patrzcie, lśni czystością. Znaczy najbardziej mi się podoba to, że jak posprzątam tymi płynami, czy ja, czy kto inny, no nie oszukujmy się, rzadko kiedy ja sprzątam, to naprawdę pięknie pachnie.
Ładnie pachną.
Mój mąż powiedział, ładnie pachnie, ładnie pachnie. No i jeszcze jedno, oprócz tego, że są bardzo skuteczne, pięknie pachną, są też ślicznie zdesignowane, to muszę Wam powiedzieć o tym, że to są preparaty, które są bardzo przystępne cenowo, bo ta cała otoczka brzmi jak drogo, a to jest pięknie. To są produkty rozlewane w Polsce, naprawdę świetnie testowane i powinniście zwrócić uwagę na tą markę Fresso. Myszko, zasłużyliśmy na coś słodkiego.
Mhm.
To był ciężki dzień. Zagrać Ci coś?
Myszko, ale coś ładnego.
Dobra.
Naprawdę ładnego.
Dobra. Wiesz, że Chris uczy się grać. Mam nadzieję, że wkrótce będzie tak sobie dawał radę jak mama.
Ty ładnie grasz! Mówiłaś, że dawno nie grałaś.
No bo dawno nie grałam.
Matko Boska.
Ach, napiłabym się herbaty jednak.
Ej! Mówiłaś, że grasz.
Grywam czasem. Ale muszę.
To samo gra. Oszustka. Dziękuję, to było dobre. Dobra, ja tylko ponczusia.
Tak. Tego sobie Chris zarezerwował, więc tego nie możesz.
Ale ja chcę z tym.
Malina czy pistacja?
Myszuś, zawsze malina. A możesz dać mi nożyk, żebym przekroił go?
No i dobrze. Masz widelczyk, możesz. A po co chcesz go kroić?
Chcę pół.
Dobrze. Tadam! To był ciężki dzień pełen emocji, ale było super. Do następnego razu.